Odpowiem trochę dziwnie, ale u mnie tak jest i działa, więc może dla kogoś też takie porównanie będzie dobre. Zakładając, że budzimy się rano z taką bateryjką naładowaną 100%, jak jest w telefonach, i teraz wykonując jakąś aktywność, no ta bateria spada, po prostu wyczerpujemy się. I w momencie, kiedy w ciągu dnia położymy się spać, to ten poziom energii wzrasta, możemy się doładować. A w momencie, kiedy robimy coś takiego jak oglądanie telewizji, to zatrzymujemy. Porównując jakby na przykład zamiast korzystać z telefonu, położyć go na bok. No on raczej zachowa tyle, ile ma procent, ewentualnie troszeczkę spadnie, natomiast to będzie tak jakby zawieszenie użytkowania. I troszeczkę tak tutaj też odnoszę. W przypadku hobby i innych rzeczy ciężko określić, zależy, jaka to jest czynność, czy wymaga wysiłku fizycznego, czy nie. Natomiast ten wysiłek i tak ostatecznie wpływa na poprawę. Więc to nie jest tak, że każdy wysiłek tak jakby rozładuje, tylko nawet